Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4. No i wciąż trwa wojna z Wenecją, Toskanią, no i innymi syfami, w tym rycerzami z zakonu szpitalników. Ponadto prowadzę wojnę ze Szwajcarią, Kolonią i Dauphin, ponieważ do tej wojny zawołała mnie Austria. Smutna sprawa, bym powiedział, ale ja na razie z tym zrobić nic nie mogę. To, na czym teraz musimy się skupić, to na aneksji Livonian Orderu. Musimy w końcu przyłączyć Livonian Order do swoich ziem, ponieważ inaczej nie będziemy mieli dostępu do Szwecji. A jeżeli tam nie wejdziemy, no to tę Szwecję zabierze Moskwa, co zresztą teraz widzimy. Moskwa po prostu okupuje prowincje szwedzkie i najwyraźniej będzie chciała tam stworzyć Finlandię, po prostu zabrać całą Finlandię dla siebie. My na to się zgodzić nie możemy, no bo Moskwa to jednak nie jest coś, co chcemy widzieć tam daleko na wschodzie. My tam chcemy widzieć wielką, wspaniałą Polskę. Tak więc musimy zacząć poprawiać relacje z Livonian Orderem, musimy wysłać tam naszego dyplomatę, by on zaczął mówić tym zakonnikom, by zaczął mówić tym rycerzom z zakonu kawalerów mieczowych, ponieważ tak się ten zakon nazywał, że oni będą od dziś częścią Polski. Ponadto powinienem wybrać sobie nowego doradcę administracyjnego, no bo stary mi niestety umarł ze starości, no wziął i umarł. Będzie to może no którego tutaj zatrudnić, a niech będzie ten, który zmniejsza Stability Cost Modifier o 10%, zawsze to coś, przynajmniej nie będę musiał mu dużo płacić. Mam bardzo dobry przychód teraz, ale bardzo mało manpowera. Mam 0 manpowera niestety, wszystko przez to, że prowadzę tę głupią wojnę, no i mam uzupełnienia, a te uzupełnienia naprawdę bolą. To, co jest dobre, to to, że nie muszę się już obawiać o wojnę chłopską. Nie muszę się obawiać o wojnę chłopską, ponieważ już ta wojna chłopska raz mi podczas tej rozgrywki wybuchła, więc nie muszę się bać, że wybuchnie ponownie. Z tego, co czytałem w internecie, po prostu te eventy, te katastrofy są unikalne i mogą wybuchnąć tylko raz w ciągu istnienia danego państwa, więc jeżeli już raz się uparcie z wojną chłopską, to już nie musicie się nią bać ponownie. Mamy przy okazji evencik, który może dać mi naprawdę dużo zysku. W obecnej sytuacji ja jednak wybiorę, żeby zwiększył mi local manpower modifier o 100%, bo to mi się może przydać, zawsze to większy przyrost manpowera. No i cóż, no i muszę wysłać teraz moją armię na poszukiwanie wroga. Ja bym najchętniej podszedł tam do Toskanii i zmasakrował moich przeciwników. Pytanie tylko, czy to mi się uda? Tak, powinno mi się to udać. Ponadto sklejmowałem w końcu prowincję Silistrę, więc spełniłem zadanie, które wziąłem w poprzednim odcinku. No i mam również evencik, by wybrać, którą z tragicznych rzeczy chcę zrobić. Mogę albo stracić National Tax Modifier, albo stracić National Manpower Modifier, albo zyskać National Unrest. Ja wolę stracić Tax Modifier, bo przychód mam dość spory, więc to mnie jakoś tak bardzo nie zaboli. Przy okazji odkryłem, że tutaj w Toskanii stoi sobie mój wasal, Livonian Order, z bardzo dobrym generałem. Witaj, witaj Livonian Orderze, witajcie moi sojusznicy. Miło was tutaj widzieć, naprawdę cieszę się, że was tutaj widzę. Mam nadzieję, że będziemy wspólnie oblegać całą Toskanię.
Po raz kolejny mamy ten sam event. Jest to event chyba spowodowany tym, że ja mam 0 manpowera, no i właśnie przez to teraz będę otrzymał te powiadomienia, że będę tracił National Tax Modifier o 15% do roku 1533, czyli całkiem długo, ponieważ bodajże aż przez lat 5, no 5 lat, przez 5 lat mieć mniej tego National Tax Modifier o 30% już mniejszy, to jest naprawdę sporo i to może zaboleć mój przychód, ale czego się nie robi dla wygrania wojny. Udało nam się wypisować, czyli raczej Austrii udało się wypisować ze Szwajcarią, więc przynajmniej jedna dobra rzecz nastała. Przy okazji dostaliśmy National Trade Income Modifier o 5% wyższy, czyli po prostu nasz handel teraz będzie lepszy, nasz handel będzie bardziej słodki, bym to powiedział. No i przy okazji masakrujemy wojska weneckie na terenach tutaj weneckich, właśnie na terenach Dalmacji, czyli w handlu raguzańskim bodajże, chociaż to jest już chyba handel raguzański. Nie, Dalmacja to jeszcze handel wenecki, czyli to są naprawdę tereny weneckie. Tutaj chyba wcześniej istniał inny kraj, tak, tutaj to są tereny chorwackie tak naprawdę. Ponadto dostałem powiadomienie, że oblężenie Trawunii się zakończyło, więc mogę ruszyć teraz do Zety. No i myślę, że ja w tej wojnie coś zrobię. Ja w tej wojnie mógłbym, i chyba w sumie to zrobię, stworzyć wasala. I tym wasalem będzie albo Bośnia, albo Serbia. Chociaż bardziej skłaniam się ku Serbii, tak, bo Serbia ma więcej korów. Ja stworzę sobie tutaj wasala Serbię, co otworzy mi drogę na Ottomanów. To będzie naprawdę spoko pomysł, tylko najpierw będę musiał wypisować z Toskanią. Będę musiał zmusić ją do tego, żeby opuściła ona tę wojnę, no bo jeżeli tego nie zrobię, no to niestety Wenecja nigdy mi nie odda tych ziem serbskich i ja nie będę mógł tam stworzyć tego mojego wspaniałego wasala. Przy okazji mógłbym również wziąć kolejną ideę handlową, w tym wypadku dostałbym jednego merchanta, ale prawda jest taka, że nie mogę teraz stracić punktów dyplomatycznych, no bo one przydadzą mi się do wypisowania właśnie z Wenecją. Mamy propozycję od Toskanii, że ona się podda, że ona przyzna swoją porażkę i to byłoby dobre poddanie, ale to sprawiłoby, że miałbym niestety więcej dyplomatycznych relacji, ponieważ ona chciała mi tam chyba oddawać swój income miesięcznie, a to zwiększa dyplomatyczne relacje, dlatego ja powiem jej, żeby ona zrobiła coś innego. Ja chcę tylko, żeby ta Toskania dała mi pieniążki. Niech ona da mi pieniążki i niech ona idzie swoją drogą, ona na razie mi potrzebna nie jest, więc daj mi pieniążki i zostaw mnie w spokoju, ty głupia Toskanio. Tym samym pozbyliśmy się problemu Toskanii w tej wojnie. Możemy więc ruszyć na podboje Wenecji i zmusić Wenecję do tego, by uwolniła tereny, które należą obecnie do Wenecji, a które powinny należeć do naszego nowego wasala Serbii, który jeszcze nie powstał, ale już niedługo na pewno powstanie. Przy okazji nasze wojska powinny ruszyć się do Raguzy. Wiem, że tutaj jest tylko 4000 kawalerii i 4000 piechoty, co sprawia, że oblężenia trwają dłużej, ale na razie nic na to nie poradzę. Niestety taką miałem kompozycję armii, że kawaleria no, zastąpiła mi w tym momencie praktycznie całą piechotę. No nie jest to aż takie złe, jak mogło się wydać. No, spójrzmy chociażby na tę armię. Mam tutaj tylko 6000 piechoty, 14 000 kawalerii, 4000 artylerii, a mimo to Widzimy, że kawaleria na czerwono zaznaczona nie jest, to znaczy, że będzie walczyć na normalnych poziomach, a to z kolei oznacza, że moja armia będzie cisnąć, bo kawaleria, przynajmniej w początkowej fazie rozgrywki w Europie Universalis 4 jest naprawdę potężna i trzeba o tym pamiętać. Kawaleria jest jak czołg, po prostu jak czołgi podczas I wojny światowej na przykład. O, czołgi podczas I wojny światowej, czy też podczas II wojny światowej, no bo podczas I wojny światowej to czołgi takie trochę pic na wodę, fotomontaż były. Przy okazji. Dostaliśmy powiadomienie, że w Danii jest jakiś event, który jest spowodowany, który ma coś związanego z jakimiś hrabiami i podejrzewam, że ma to związek z tym, że Dania się teraz powiększa i to bardzo imperialistycznie się powiększa, a w Szwecji wybuchają bunty, które są buntami Pretendent Rebels, czyli Szwecja płonie pod naporem tego, że ma króla, który nie jest prawnym królem, on ma mało legitimacy i przez to bunty zjadają całą Szwecję, a Dania to wykorzystuje i tę Szwecję zabiera w tym samym czasie dla siebie. Przy okazji kolejny evencik, stracić 50 Diplomatic Powera albo 10 prestiżu, wolę stracić prestiż, no bo Diplomatic Power za chwilę mi się przyda. Przy okazji też widzę, że zbliża się rebelia. Wołynian nacjonalizm w Galicji Wołyni chcą mi powstać. Czy mnie to boli? Mnie to w ogóle nie boli, tak powiem szczerze. W ogóle mnie to nie boli, w ogóle się tym nie interesuje. To, co teraz mnie interesuje, to stworzenie nowego wasala, czyli Serbię. Czy to mi się uda? Ja bym chciał dwie prowincje, czyli Zetę i Trawunię. Czy mi to oddasz? Oddasz mi. No a gdybym wziął jeszcze Raguzę, to już w ogóle byłoby naprawdę słodko. Ja postaram się tę Raguzę zabrać. Mimo wszystko postaram się tę Raguzę jeszcze zabrać i tę Raguzę postaram się sprzedać. Postaram się po prostu sprzedać mojemu wasalowi z Serbii, chociaż w sumie nie, lepiej tego nie robić, ponieważ Raguza to jest ważny ośrodek handlu, ponadto to jest 5 base taxu, to mi da już zbyt dużo agresywnej ekspansji z Naplesem, który z kolei jest w Unii z Kastylią, a nie chcemy, żeby to jakieś dziwne koalicje kastylijskie na mnie powstawały, więc lepiej zabrać te dwie prowincje, zabrać również pieniążki, których na pewno Wenecja ma całkiem sporo. A co to Wenecja nie ma pieniędzy? To jest szok, że Wenecja nie ma pieniędzy. Możemy jej również kazać utworzyć jakiś kraj może, czy ona utworzy? Tak, utworzy Chorwację. Utworzenie Chorwacji będzie naprawdę spoko. Utworzenie Raguzy może już nie tak bardzo, ale widzimy, że tutaj może również powstać kraj o nazwie Aquiela. Czy to jest jakiś nowy kraj? Tego kraju wcześniej nie znałem, nawet nie wiedziałem, że coś takiego może powstać, no ale warto wiedzieć. Zawsze to mniej do korowania będzie, gdy będziemy już tę Wenecję w przyszłości podbijać. Na razie jednak stwórzmy Chorwację, niech ona sobie będzie wielka i potężna. Później tę Chorwację może uda nam się zwasalizować, a następnie przyłączyć pozostałe ziemie chorwackie, czyli Belowar oraz Slawonien, które zabrała Austria. Znaczy, jak wysyłamy teraz propozycję sojuszu, propozycję pokoju, mam nadzieję, że Wenecja zaakceptuje. Wenecja zaakceptowała, wycofujemy więc nasze armię daleko na północ. Miejmy nadzieję, że jakoś to nam się uda. Dlaczego ta armia tutaj utknęła? Utknęła, ponieważ ona nie może wrócić przez tereny Ottomanów. To jest smutna sprawa, musimy tę armię więc skasować, nic z nią nie zrobimy. Natomiast w tym miejscu musimy stworzyć nowego wasala i będzie to wasal o imieniu Serbia.
Halo, halo, Serbio, powstań w tej prowincji. I tym samym mamy naszego nowego wasala, który ma naprawdę dużo korów. Na niego klikniemy, widzimy, że to wszystko powinno należeć do naszej Serbii, a to wszystko obecnie znajduje się w rękach Ottomanów. Na to pozwolić sobie nie możemy i my do tych Ottomanów na pewno przyjdziemy i powiemy im, żeby tę ziemię nam oddali. Jednak zanim to zrobimy, to musimy anektować w końcu zakon liwoński, bo na razie ten zakon liwoński wciąż myśli, że jest niepodległy. Ponadto powinniśmy przejść na nową technologię administracyjną, żeby nie być w tyle jak Murzyni, no i wziąć sobie nową ideę Trade Ideas, bo to nam da kolejnego merchanta, a kolejny merchant zwiększy nam przychód w naszych prowincjach, ponieważ za chwilę wyślemy go sobie do Kijowa, by tam transferował pieniążki do Krakowa. Otóż to, więc drogi merchancie, proszę transferować pieniążki do Krakowa, transferuj wszystko, a tam będziemy kolektować naszym merchantem. Ktoś mi pisał w komentarzach, że nie opłaca się kolektować pieniędzy z handlu, który jest naszym głównym handlem, że to jest głupiego robota i no po prostu się nie opłaca, że i tak mamy stamtąd zyski, że lepiej wysyłać merchantów do zagranicznych handlów, na przykład, że ja powinien wysłać do handlu na przykład wiedeńskiego, zamiast trzymać go w krakowskim i powiem, że to jest nieprawda. Kompletnie się nie opłaca tego obecnie robić, z tego względu, że jeżeli klikniemy na mapę handlową, to zobaczymy, że ja w handlu krakowskim, pomimo że mam najwięcej siły, to tak naprawdę ja mało z tego wyciągam. Mam 28%, mając tam kupca. Jeżeli z tego kupca stąd wyciągnę, to będę miał jeszcze mniej siły, ponieważ na siłę handlową obecnie wpływa również to, czy kupiec znajduje się w tej prowincji i kolektuje, czy też nie. I gdybym go stąd teraz wyciągnął, to bym nie miał tej siły handlowej i bym nie zyskiwał pieniążków stąd. Tak samo gdyby ktoś chciał, żebym transferował, też pisał w komentarzu, żebym transferował pieniądze z Krakowa do Bałtyku i potem kolektował w Bałtyku. To się kompletnie też nie opłaca, z tego względu, że gdybym kolektował w Bałtyku, no to po prostu tam byłby mi to Hanza rozkradała. Hanza jest republiką kupiecką i ona ma ideę takie, że po prostu kradnie pieniądze z handlów i nic na to nie poradzę. 4 dukaty, nie mając żadnej prowincji w Bałtyku, Hanza stąd rozkradała. A wyobraźcie sobie, co by było, gdybym ja tam jeszcze kupca nie miał, albo gdybym transferował tam wszystkie moje pieniądze z Krakowa, no to byłoby już naprawdę tragiczne. Przy okazji dostaliśmy słodki evencik, zyskujemy 6000 manpowera w zamian za to, że jesteśmy chrześcijanami i przygotowujemy się do wojny z Ottomanami. Ta wojna na pewno kiedyś wybuchnie. Na razie nie, ale kiedyś na pewno tak. Kolejna technologia militarna, oj super, nie jesteśmy już takimi murzynami. Spójrzmy na mapę technologiczną, jak tam wyglądamy na tle Europy, no jest naprawdę słodko, jesteśmy już zieloni, jesteśmy, bym powiedział, nawet już prawie, że na takim samym poziomie jak technologia western, więc nie mamy się czego wstydzić tak naprawdę. To, czego musimy się jednak wstydzić, to to, że zbyt dużo ludzi stoi w tej prowincji i to mnie troszeczkę niepokoi. Dlaczego tylu ludzi w tej prowincji stoi, skoro tylu ludzi stać tu nie może? To jest naprawdę złe. Niech ci ludzie staną w innym miejscu, niech oni sobie staną na przykład tutaj w Lublinie. Lublin to jest wspaniałe miasto, co prawda daleko na wschodzie obecnej Polski, ale jednak Jednak swoje plusy ten Lublin ma. O, umarł mi mój doradca militarny. Lepiej sobie zatrudnić nowego, zanim stanie się coś złego. No i tym samym mamy już bardzo stabilną sytuację. Jakie mamy zadania teraz do wyboru? Możemy wziąć zadanie Take Nigbolu. Czym jest Nigbolu? My mamy na coś claima i ja nie mam pojęcia na co. Czym jest Nigbolu? No, gdzie jest Nigbolu? Może zacznijmy od tego. Jeżeli klikniemy N, F, przepraszam, i wpiszemy Nigbolu, to co zobaczymy? Gdzie to się znajduje? To się znajduje tutaj. To jest prowincja Ottomanów. Mamy na nią claima. No nie no, teraz nie możemy walczyć z Ottomanami. Nie mamy jeszcze takiej siły. Musimy czekać, aż Ottomani będą zajęci jakąś wojną i ich armia będzie stała daleko, daleko, daleko gdzieś tam po prawej stronie. Prędzej czy później oni z Timurydami, którzy, o Boże święty, Timurydzi są ogromni. Oni prędzej czy później z Timurydami będą walczyć i wtedy my właśnie zaatakujemy Ottomanów i zrobimy sobie taki pasek prowadzący prosto do Jerozolimy, do Ziemi Świętej, do grobowca Jezusa. Będzie bardzo miło. Pomorze walczy z Mecklenburgiem. Nas to cieszy, niech to cesarstwo płonie, ponieważ nam zależy na tym, żeby oddano nam nasze etniczne ziemię, czyli po prostu Szczecin. My chcemy przede wszystkim Szczecin, chcemy Neumark, chcemy Szczecin i Hinterpommern. No i o Breslau to już chyba wspomnieć nie muszę, bo to wiadomo, że to musi wrócić do macierzy, czyli do Polski. Mamy evencik, możemy zaranżować wielki bal w Warszawie. Zyskamy 10 prestiżu, ale stracimy 60 dukatów. A co tam, stać mi na to, 10 prestiżu piechotą nie chodzi. Livonian Order już powoli przekonuje się do tego, że nie będzie niepodległym państwem. To jest naprawdę miłe. Moglibyśmy w sumie stworzyć w końcu flotę, no bo mam bardzo pokaźną ilość fortów, ponieważ aż 3, ha, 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 taki tam żarcik, że niby dużo ich jest, ale jednak mam możliwość produkowania statków, więc czemu by ich po prostu nie wysłać na to, żeby kontrolowali oni handel bałtycki. To jest ciekawe, jeżeli macie handel, który jest handlem morskim, tak jak na przykład właśnie handel bałtycki, to jest handel w zasadzie morski, no to możecie wysłać statki, barki, do tego, żeby patrolowały to morze, by nie rozkradano wam pieniędzy z waszego handlu. Jest to fajne, jest to przyjemne i warto to robić. Warto zainwestować w te barki, no bo jeżeli będziecie mieć na przykład więcej floty, czyli największą flotę tutaj na tym Morzu Bałtyckim i będziecie kontrolować na przykład połowę ziem Morza Bałtyckiego, to będziecie mieli naprawdę chory przychód właśnie z Bałtyku. Ja pamiętam, grając Szwecją, potrafiłem, mając Szwecję, Norwegię i Danię w swoim posiadaniu, no i oczywiście wszystkie tereny tutaj tereny tej Finlandii, czy która jeszcze nie istnieje, ale już niedługo raczej powstanie, bo widzę, że to są rebelie fińskie. Tak jak mając właśnie te wszystkie tereny, ja wyciągałem z Bałtyku, z samego Bałtyku, wyciągałem 67 dukatów. 67 dukatów na plusie wyciągałem z handlu tylko bałtyckiego. To była potęga, to była siła. Później z tego Bałtyku przekierowywałem to wszystko do Lubeki, ponieważ później podbiłem również Lubekę oraz cały handel lubecki, a w handlu lubeckim zbierałem chyba około 170 dukatów, ponieważ tam włączyły się te handle z Bałtyku, no i Lubeki i to była potęga, naprawdę potęga. Przepotężną Szwecję można stworzyć w tej grze. Okej, kolejny evencik, opinia Austrii albo Diplomatic Power. Oczywiście, że wolę Diplomatic Power, Austria musi mnie na razie kochać, przynajmniej na razie. Później, jak już podbiję Ottomanów, przynajmniej jej europejską część Ottomanów, to już mi Austria potrzebna do niczego nie będzie. Na razie jednak ona mi się może przydać właśnie w wojnie z Ottomanami, która nieubłaganie się zbliża.
Czy Livonian Order już powoli przestaje być Livonian Orderem? Jeszcze nie, jeszcze brakuje mi 8 punktów relacji i wtedy dopiero będę mógł Livonian Order do siebie przyłączyć, co da mi otwartą drogę na północ do niedługo powstałej Finlandii, bo Finlandia, no niestety powstanie, nie oszukujmy się. Tutaj widzimy, że rebelie zjadają Szwecję, więc Finlandia niedługo powstanie, a my będziemy musieli to szybko wykorzystać, no i tę Finlandię zabrać dla siebie. Nie możemy pozwolić, żeby Moskwa cokolwiek zabrała z tego tortu, my chcemy Finlandię dla siebie. Znów widzimy, że szlachta kogoś popiera. Szlachta popiera Jana Alberta na tronie. Nie podoba mi się to, ponieważ Jan Albert jest Polakiem, a to sprawi, że będziemy mieli mało legitimacji, a to będzie się równać z buntami, więc nie jest to zbyt fajna sytuacja. Ponadto wciąż nie wiem, jakie zadanie wybrać, ponieważ nie mam tak naprawdę żadnego ciekawego zadania, no i chyba chcąc nie chcąc będę musiał wybrać zadanie Take Nigbolu, czyli po prostu wzięcie sobie prowincji Nigbolu od Ottomanów. Ponadto mam evencik, że znów dzięki temu, że jestem bardzo tolerancyjnym człowiekiem, że mam te idee humanistyczne, to idea cost do roku 1538 będzie o 10% niższy. Super event, ponieważ dzięki temu mogę się skupić teraz na właśnie ideach trade, które mi się mogą przydać, szczególnie że jak widzimy, z tym trade'em jest o tyle fajnie, że już teraz nie jest rozkradany cały handel kijowski, bo wcześniej handel kijowski był rozkradany przez Hanzę oraz Moskwę, a obecnie wszystko przekierowywane jest, no prawie wszystko, no nie, w zasadzie wszystko jest przekierowane do Krakowa, gdzie ja kolektuję pieniążki, aczkolwiek tutaj problem polega na tym, że istnieje wciąż Hanza, no i ta Szwecja, która no, rozkrada mi aż po 3 dukaty w sumie. 3 dukaty kradnie Szwecja i Hanza oraz Livonian Order, 3 dukaty kradnie mi Austria oraz Augsburg, więc no trzeba będzie całą tę koalicję niemiecką, całe to Niemcy O mój Boże! Przepraszam, że się teraz tak zdziwiłem, ale ja zobaczyłem, co się teraz stało z tą biedną Burgundią. Na bogów, patrzcie na to, Burgundia została ściśnięta przez Trier, Trier zrobił się ogromny, ponadto Ligę powiększyło się, Ligę zawsze miała tylko jedną prowincję o nazwie Ligę właśnie, powiększyło się o Brabant i inne ziemie, ponadto również Palatynat zrobił się ogromny, bym powiedział, no i Württemberg zabrał kilka prowincji. Ej, no tutaj się w tym cesarstwie naprawdę dziwnie dzieje, to chyba przez to, że ja tę Austrię tak wołam do tych wszystkich wojen, ona jest zmęczona tymi wojnami i nie za bardzo ma jak trzymać to imperium w szyku tak naprawdę. Bremen również się powiększyło do ogromnych rozmiarów, no naprawdę podoba mi się to, co się dzieje teraz w Imperium Niemieckim, z tego względu, że dzięki tej akcji, dzięki temu, że oni tam między sobą walczą, mi będzie łatwiej zaatakować to Imperium w przyszłości. Okej, Livonian Order ma już bardzo dobrą relację ze mną, więc to jest moment, w którym powinienem w końcu zacząć aneksję tego Livonian Orderu. On już istniał wystarczająco długo. 160 punktów dyplomatycznych będzie mi to kosztować, to jest 16 base taxu, niewiele, ale Mi się to zawsze może przydać, więc zaczynamy aneksję Livonian Orderu. Ile ona będzie trwać? No właśnie, może trwać naprawdę sporo, bo niedawno zanektowaliśmy Transylwanię, co sprawia, że nasza dyplomatyczna reputacja jest na poziomie minus 2,36. Trzeba coś z tym zrobić. A co my z tym zrobimy? No nie możemy zrobić z tym naprawdę tak naprawdę nic. Nie możemy nic z tym zrobić, bo nie mamy doradcy, który tą dyplomatyczną reputację by nam zwiększał, co znaczy, że nie mamy jak na razie tego Livonian Orderu do siebie przyłączyć. Musimy czekać, aż po prostu ta reputacja nam się naprawi, a ona nam się naprawi w ciągu 10 lat. Tak więc myślę, że w tym odcinku już niestety Livonian Orderu nie przyłączymy do swoich ziem, ale mimo to mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o ocenieniu filmu, pamiętajcie o skomentowaniu filmu i do usłyszenia w kolejnym materiale.